Masz borówkę, ale nie wiesz, jak ją przyciąć? Sprawdź, które pędy należy usunąć, ponieważ jeśli tego nie zrobisz, owoców będzie coraz mniej. Najlepszy czas na cięcie to wiosna po większych mrozach, przed rozpoczęciem wegetacji. Zwykle ten termin przypada na marzec. Jakie pędy usuwamy? Stare, grube pędy, najlepiej przy samej ziemi. Poznasz je po grubych, ciemnych łodygach, często łuszczącej się korze. Pędy starsze niż cztery lata owocują bardzo słabo i powinniśmy je systematycznie usuwać. Młode pędy to te, które mają czerwoną i jaśniejszą korę. Usuwamy również wszystkie pokładające się gałęzie, krzyżujące się pędy, które ocierają się o siebie, oczywiście uszkodzone i suche gałęzie. Pamiętaj, by sekator był naostrzony i tniemy pod delikatnym kątem. Co daje dobre cięcie? Borówka dostaje więcej światła, lepiej owocuje i daje większe owoce. Roślina więcej składników odżywczych poświęca na owocowanie, a nie wykarmienie niepotrzebnych pędów. Po cięciu warto roślinę podsypać korą i zastosować nawóz do roślin kwaśnolubnych. A czy ty przyciąłeś już swoje borówki? Daj znać w komentarzu i zaobserwuj ten profil po więcej ogrodniczych ciekawostek.